Koncert. Wsłuchaj się w życie, co cię otacza. Ono ci swoją melodię gra. Wszędzie, gdzie jesteś i dokąd pójdziesz, każdego zwyczajnego dnia. Słuchaj, jak dokoła świat koncert swój odwieczny gra. Każdy dźwięk w muzykę zmienia i jak prezent tobie da. Wiatr ci nuty z pól przyniesie, pieśni nucić będą drzewa. Potok szumieć po kamieniach i w obłokach ptaki śpiewać. Nawet kiedy nic nie słyszysz, cisza swoje dźwięki ma, że przydrożny głaz obudzi i na ziemię spadnie łza. Świat jak wielka jest orkiestra, instrumenty wszystkie ma. I każdemu, kto chce słuchać, najpiękniejszy koncert gra.